Siemanko, dzisiaj będzie mój dzień jedzenia, dzień na siłce, dzień treningowy, suplementacja i w zasadzie wszystko, co związane z tym, jak przygotowuję się pod siłownię, co jem, jak trenuję i tak dalej. Więc zapraszam Was do oglądania. Ja już wstałem trochę temu, jest godzina co prawda jedenasta, ale mam już troszkę pracki za sobą. Dzisiaj siódma rano, siódma rano wyjazd z chaty był, szósta rano pobudka. Troszkę takich rutyn zrobionych, to też może Wam kiedyś zrobię jakiegoś vloga krótkiego o tym. Jestem teraz w domu i dopiero teraz w zasadzie będę jadł śniadanie, bo jestem na redukcji. W dni treningowej jem teraz dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt, w dni nietreningowej jem dwa tysiące czterysta trzydzieści. Dzisiaj jest dzień treningowy, dzisiaj robimy nogi, więc będzie ciężko, będzie co oglądać, także. <laughs> I codziennie w zasadzie jem to samo, jeśli chodzi o śniadanie. I jem tak późno śniadanie, bo na redukcji wolę się zgłodzić z rana i później sobie normalnie przez resztę dnia jeść, być cały czas sytym. Chociaż akurat na tej diecie, co teraz jestem na tej kaloryce, na tej kaloryce, to totalnie jakby nie chodzę głodny, nawet jakbym zjadł o ósmej rano to śniadanie, to i tak byłbym do wieczora w miarę, w miarę najedzony. Ale tak robię, jak wiem, że będzie ciężki dzień, na przykład dzisiaj tak jak są nogi. Po tym posiłku myślę, że do dwóch godzin, półtorej godzin lecimy na trening, zrobić nogi. No i co? Jem codziennie w zasadzie to samo. To samo na śniadanko jem. Mam tu już przygotowane białeczko z Gym Beama, bardzo dobre. Tu mam sto dziesięć gram białka, sześćdziesiąt gram kaszki mannej. Dodaję do tego też kakao. Jest gorzka czekolada, maliny są w zamrażarce, jeszcze nie wyciągam, żeby się nie rozmroziły za bardzo. I to w zasadzie tyle. No i w garnku już jest woda oczywiście, bo to robię na wodzie. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Nie wiem, czy dam radę, ale spróbuję. Najpierw wsypuję zawsze białeczko. Trochę w sumie jest za gorąca woda, bo tak do was, zacząłem do Was już gadać. Ta woda lepiej, jak jest tak letnia, powiedzmy, żeby się nie ścięło po prostu to białko tak od razu. Wtedy jest lepsze. To trzeba dobrze wymiszmaszować. Do tego dodaję troszkę kakao. To fajnie smak urozmaica, bo te białka wszystkie, jak wiecie, są słodkie bardzo. A to kakao tak troszkę... Później ta gorzka czekolada też zmienia ten smaczek, ale kakao dobrze, dobrze, dobrze się komponuje z tym. Nie mam dzisiaj banana. Ostatnio jem cały czas to z bananem. Eee, dzisiaj będzie bez banana. Ile coś takiego ma kalorii? Eee, różnie zależy, ile dam czego, ale generalnie tak jak jem teraz właśnie te sto dziesięć białka, powiedzmy wziąłem sobie, wsypałem odżywki, sześćdziesiąt gram Yy, kaszki mannej. No i co tam będzie? Trochę malin, ta gorzka czekolada. Chyba coś, coś około dziewięćset kilokalorii będzie, ale tutaj zaraz Wam wyskoczy. Yy, jak już sobie to podliczę, to Wam tutaj podbiję gdzieś. No i co? Wrzucamy tą kaszkę manną też do tego. Tu już możemy obroty podkręcić. W zasadzie mieszamy to. I to jest cała robota. Także to ja lubię to śniadanie, robię je naprawdę już od, yy, od stycznia bodajże, od połowy stycznia chyba. Jem to cały czas i mi się nie znudziło. To jest chyba mój rekord jakiś, bo już jest połowa sierpnia. A ja to jem cały czas, tak naprawdę no troszkę modyfikowałem, bo na początku na przykład jadłem z jakimiś płatkami, nie? Takimi słodkimi na masie, gdzie tam więcej węgli mogłem wcinać. I teraz jest to bardziej okrojone wszystko, no ale pomimo, pomimo wszystko no jest to to samo danie cały czas, nie? Więc y, to trzeba dobrze mieszać cały czas. Jak będziecie sobie robić. Yy, to trzeba dobrze mieszać, żeby wam się nie przewarło do garnka. I, i, i co? I to teraz się tylko miesza. Tu już się nic więcej nie robi. To mieszacie jeszcze tak na takim ogniu, powiedzmy w miarę, w miarę przez jakieś jeszcze, przez jakąś minutkę. Ja później ten ogień wyłączam i zostawiam to, żeby sobie postało tak, nie wiem, z trzy minuty. To zgęstnieje wtedy samo też pod wpływem temperatury, no nie? Więc, więc wtedy już będzie gotowe, to zaraz wam pokażę. Już nawet fajnie zgęstniało. Cyk, już w sumie można by to nawet wlewać, ale zostawię to jeszcze tak na minutkę. Jeszcze sobie zgęstnieje, a ja w tym czasie wyciągnę maliny. Odmierzymy sobie już malinki. Odmierzamy malineczki, malin różnie daję, jak mi się widzi. Dzisiaj dam sobie sto dwadzieścia. Maliny nie mają dużo kalorii. To. Dzisiaj poszaleję, dam sobie czterdzieści gramów aż gorzkiej czekolady. To jest trochę gorzka, to jest trochę gorsza, bo ta ma siedemdziesiąt procent tylko zawartości kakao. Yy... A ja zawsze kupuję osiemdziesiąt pięć procent. W Biedronce jest taka fajna, ale akurat nie było. Ale jadłem tą już i nawet spoko. czterdzieści gram. Codziennie aż tak dużo nie daję, bo czterdzieści gram to już sporo. To już będzie trochę tych kalorii. Yy, ale to są akurat takie w miarę zdrowe tłuszcze. Yy, oprócz cukru to nie ma nic niedobrego. Więc, więc czterdzieści gram wliczymy i później, tak jak mówię, już pewnie widzieliście, gdzieś tam mieliście kalorykę. Dobra, yy, tak jak mówiłem, w zasadzie wsypałem maliny, yy, wsypałem, yy, dałem tu czekoladę, to co Wam pokazywałem i w zasadzie od razu yy, później wziąłem już to, tą kaszkę, ona mi już zgęstniała i wrzuciłem, wymieszałem. No i to jest wszystko. Ja tu jeszcze daję czasami banana, ale akurat dzisiaj nie mam banana, więc będzie bez banana i tak to jest dobre. Maliny, czy gorzka czekolada, to się wszystko tak fajnie komponuje naprawdę. Tym bardziej, że ja lubię też różne rzeczy takie czekoladowo-bananowe. Tutaj te maliny są kwaśne, nie jest to nudne. Mega, mega fajny posiłek. No i cały czas Był posiłek i nie ja w kamerze, ale mniejsza. Jak macie w ogóle jakieś uwagi co do całego tego vloga, czego powinno być więcej, czego powinno być mniej, czy powinienem tak o gadać do Was, czy tak jak przed chwilą, że nagrywałem tylko żarełko z bliska, to też mówcie. Suplementy biorę dopiero po tym, jak zjem, więc jeszcze nie biorę suplementów, to Wam zaraz będę też pokazywał, jak zjem. Idę na górę to wciąć, później jak to zjem, ponagrywam Wam TikToki, przygotuję, obrobię yy, i później je będę wrzucał po kolei, a później lecimy na siłownię. Więc zaraz będzie jeszcze cięcie z suplementami. No i jesteśmy po śniadaniu. Yy, śmieszna sytuacja. Właśnie jestem po pięciominutowej prawie gadce do telefonu do Was, po czym okazało się, że nie kliknąłem startu nagrywania. Dobra, teraz się nagrywa. No więc jeszcze raz, pokrótce. No nic, tak się będzie zdarzać czasami. Nie ma co się denerwować na rzeczy, które nie mamy wpływu w zasadzie. Tak miało być widocznie. Jeszcze raz lecimy. Co biorę i dlaczego biorę? Postaram się to teraz szybciej skrócić. Jeśli chodzi o dawki, to biorę akurat tyle tabletek, powiedzmy czegoś tam, ze względu na to, że dawka na przykład w danej firmie jest taka, a nie inna, a ja chcę osiągnąć taką, a nie inną dawkę dla mojego organizmu, bo waży tyle i tyle. Więc każdy ma to indywidualne, więc nie wzorujcie się tym. Króciutko, berberynę biorę na lepszy metabolizm i na troszeczkę lepsze spalanie, na, że tak powiem, wyższe obroty, pod redukcję. Omega trzy, bardzo, bardzo ważna, stawy i nie tylko tutaj jest też witamina E, ale ona mi w zasadzie do niczego jakby nie jest specjalnie potrzebna, ale ta omega, praca mózgu, no omega ma bardzo wiele zastosowań, nie wyobrażam sobie jej nie brać. Tu biorę też trzy tapsy rano, magnez, dla facetów bardzo istotne, czy też pod względem relaksacji, czy pod względem testosteronu. Ja tutaj już mam cynk. Cynk jest też istotny pod względem testosteronu. No i oczywiście dla mięśni, jeśli chodzi gdzieś tam o jakąś wytrzymałość, skurcze i tak dalej, to też fajnie wspomagać. Witamina B, ja jestem wegan, nie jem mięsa, więc dla mnie witamina B jest mega istotna. No ale też bardzo ciężko trenuję do upadku, haruję, yy, katuję ten układ nerwowy, więc warto go wspierać właśnie w ten sposób. Witamina D i K dwa yy, to biorę ze względu na pogodę, jaką mamy. Ogólnie nie mamy tej witaminy D zbyt wiele, to też niejedno badanie już pokazywało, że warto suplementować tą witaminę B, czy chodzi o kości, yy, czy o całe ciało, samopoczucie. Yy, dobra, i co jeszcze wspomniałem później o tym, jak mówiłem Wam o suplementach, to to, że ruszyłem barkiem, mnie zabolał. Dlaczego mnie zabolał? Zabolał mnie dlatego, że trzy tygodnie temu byłem na piłce nożnej, pojechałem sobie pograć i wywróciłem się. Straciłem równowagę, upadłem na bark. Myślałem, że miałem, że mam złamany, byłem na sorze, okazało się, że nie jest ani wybity bark, ani nie jest złamany, tylko jest bardzo mocno obity mięsień. Całe szczęście. Ale przez pierwszy ty- tydzień w ogóle nie trenowałem. Tydzień temu dopiero wróciłem do treningów i to też takich bardzo Jakby to powiedzieć, bardzo takich... Ja pierdolę, brakuje mi słów. <laughs> Tak się śpieszę, że brakuje mi słów. Bardzo okrojonych treningów po prostu. trzydzieści procent mocy, bo też nie byłem w stanie ani rozciągnąć w pełni tutaj naramiennego, bo to naramienny właśnie głównie był problem z naramiennym, ani nie byłem w stanie też dużej, dużego ciężaru na to dać, bo tej, tą ręką na początku w ogóle nawet ruszać nie, mo- nie mogłem. Więc tak bardzo delikatnie zrobiłem, ale w tamtym tygodniu właśnie zrobiłem ten trening delikatny i już pod koniec tygodnia się czułem dużo lepiej, jeśli chodzi o ten bark. Wczoraj zrobiłem błąd, bo grałem w badmintona z dziewczyną, więc od razu Wam powiem, siatkówka, piłka ręczna, badminton, jakiekolwiek sporty, które dość mocno, Wam się może wydawać, że nie, ale które dość mocno nadwyrężają bark, a macie problem z barkiem, odradzam. Naprawdę rozumiem, że ktoś może kochać sport, ja też kocham piłkę nożną, ale niestety też muszę z niej rezygnować, nie tylko ze względu na bark, ale ze względu na to, że na każdym treningu miałem albo skręconą kostkę, albo coś mi się działo. No nie warto y, ryzykować swoim zdrowiem, powiem Wam szczerze, bo zdrowie ma się jedno. A jeśli chodzi jeszcze o ten bark i o te sporty nadwyrężające mocno obręcze barkowe, to yy, naprawdę jak ktoś ma problem z obręczą barkową, to nie warto. Ja wczoraj właśnie pograłem sobie chwilę w tego badmintona delikatnie, zachowawczo, a i tak już czuję dzisiaj, że to był zły pomysł. Zobaczymy, jak pójdzie nam na treningu, bo dzisiaj robimy nogi, będziemy robić siady i na tych siadach dość mocno muszę wywinąć całą obręcz barkową do tyłu, muszę rozciągnąć też klatkę, a mam z tym problem, bo przy mocnym rozciągnięciu naramienny się tu też naciąga i to mnie bardzo boli. Więc nie wiem, czy będę w stanie to dzisiaj jeszcze zrobić. Zobaczymy. Jak nie, no to ominiemy siady, zrobimy resztę ćwiczeń, trudno. Ważne, żeby wyzdrowiała rączka. Także to tyle chciałem Wam w sumie powiedzieć. Później zaraz nagram jeszcze, jakie suplementy biorę przed siłką, jeśli chodzi o, o takie suplementy typowo pod siłownię, nie takie suplementy witaminowe. I co? No uważajcie, bo tak jak mówię, no ja z tym barkiem sobie niepotrzebnie narozrabiałem i zrobiłem sobie tylko kuku w całym moim planie cyklu, który mam zaplanowany w całej mojej redukcji. No ale trudno, tak się właśnie zdarza czasami. Także zaraz yy, widzimy się na dole, ja jeszcze nagram Wam TikToki i będziemy lecieć za niedługo na siłownię. No i jesteśmy przy suplementacji. Nie wiem, czy mam taś... <laughs> Czy mam taś? Czy mam tak machać ręką przed tą kamerą i robić wejścia, czy nie? Ale wydaje mi się, że chyba wygląda to w miarę fajnie. Jak nie wygląda fajnie, to też możecie napisać. Konstruktywna krytyka i obiektywna jest zawsze mile widziana. W celu poprawienia jakości oczywiście. Yy, dobra, więc tak. Do rzeczy. Co biorę tak naprawdę? Przed treningiem biorę glutaminę.
Wpada też cytrulinka, bez tego sobie nie wyobrażam. I e, oczywiście kreatyna standardowo, kreatyny dziesięć gramów, tutaj po miarce. Biorę też zawsze A A K G, ale mi się skończyło. Czekam na dostawę, więc dzisiaj będzie bez. Wsypujemy, przygotowujemy, wkładam do torby i lecimy na siłownię. Lecimy sobie na tą siłeczkę. Jesteśmy już w mieście. Jedziemy jeszcze zatankować autko, bo pić mi się chce. Nie ma już benzynki. Zrobimy tanken, tanken. Wypijemy przed siłką yy... przetreningówkę, nie przetreningówkę, tylko nasz shake kreatynowy i, i co? I będziemy wchodzić na siłkę, więc dzisiaj robimy nogi, bo tak mi się kuźwa nie chce dzisiaj. Siadów nie zrobię. Podszedłem sobie pod sztangę i boli jak syn. Yy, zrobię pip. Boli, no. Yy, muszę rozciągnąć mocno ten bark i on się jeszcze nie wyleczył, więc nie będę tego robił. Yy, zrobię sobie po prostu więcej serii na, na suwnicy tutaj. Yy, rozgrzaliśmy się troszeczkę, jeszcze porozgrzewam się trochę na suwnicy. Nie będę tego wszystkiego nagrywał, żeby nie zanudzać, bo chcę każde ćwiczenie po troszku nagrać, a też nie chcę, żeby ten vlog trwał pół godziny, bo, bo można dużo pierdół wrzucić i to będzie po prostu nudne, co nie? A chciałbym, żeby to było w miarę takie zwięzłe na temat. Więc lecimy tutaj, zrobię, zrobię sześć serii. Nie robię siadów, więc zrobię tu dwie więcej. Zrobię tu sześć serii progresywnie, od troszkę mniejszego ciężaru, potem będę zwiększał i na końcu zrobię na to osiem powtórzeń. Lecimy.
A, i jeszcze coś śmieszne. Przychodzę na siłkę i miałem, widzieliście, jak wrzucam shaker z kreatynką. Wyobraźcie sobie, że on nie był zamknięty od góry. Nic się nie wylało, nic nie było mokre. On przejechał tak całą drogę na siłkę i jeszcze torbę wniosłem na górę do szatni. Nic nie było wylane, nie? Hit. Yy, nie gazowaną. Lecimy na dwójki. Ktoś robi tam? O nie, ktoś robi. Nie jest tak źle, wam powiem. Jak się siadów nie robi na samym początku, to jest całkiem znośnie, właśnie to jest to. No, siady są fajne, no ale no nie dam rady ich zrobić, to musiałem minąć. Ale siady męczą, nie? Siady męczą, no. A tak bez siadów nawet jak tylko zrobisz na suwnicy, później przyjdziesz sobie dalej. Bo tak to normalne te ćwiczenia następne to ja tu bym zdychał. A na razie jest okej, nie? Ah. O. I to już normalnie lecimy według planu. Czyli robię, <laughs> czyli robię trzy serie normalnie. Trzy serie. Pierwszą robię tak piętnaście powtórzeń. Ogólnie na maszynach robię więcej powtórzeń. Pierwszą robię piętnaście powtórzeń. Druga tak wychodzi dwanaście, trzynaście czasami. I trzecia się zakręci zawsze koło dziesięciu. Powiem wam szczerze, że tu bez światła dramat jest. Zobaczymy, jak to wygląda. Już nie będziemy w tym miejscu nagrywać. Powoli na karetkę trzeba się przygotowywać. To już jest taki stopień pierwszy. Potem jest drugi, trzeci, to już jest karetka. A jeszcze jest do wytrzymania. Jest, jest, wolne, wolne. Wolne łydeczki. I robimy łydeczki. Co tu będziemy sobie robić? No łydeczki też trzy serie, tak samo. Trzy serie zrobimy. Pierwsza tam dwanaście trzynaście powtórzeń. Druga jedenaście dwanaście. Trzecia dyszkę. Do odcinki wszystkie lecimy. I później zrobimy hip thrust, mam nadzieję, że zrobię, bo tutaj też może troszkę bark przeszkodzić, ale myślę, że się uda. Eee, brzucha dzisiaj nie robimy, bo dzień nóg jest takim dniem dość ciężkim, więc ja nie będę tutaj już, nie dokładam sobie ogólnie tutaj już problemów i, i ćwiczeń do brzucha, bo to i tak już jest ciężko, te nogi, zwłaszcza na redukcji, jak jest się mało węgli, więc, więc robimy te dwa ćwiczonka jeszcze, brzuch później w, w, w push, w pull wkładam, więc Łydki całkiem sprawnie idą, powiem wam szczerze, i chyba będę nagrywał właśnie na jeden. Cały czas na szerokokątnym nagrywałem, ale widzę, że obraz jest strasznie kijowy. Też możecie napisać, jak ktoś yy, mógłby pomóc. Czy to lepiej wygląda, ale wydaje mi się, że właśnie lepiej jak jest teraz, jest na przykład na jeden, nie? Przed chwilą było też na jeden, będziecie mieli przebitkę. I lepiej to wygląda, mi się wydaje, niż na zero pół, zwłaszcza jak jest słabe światło, to zero pół jest yy, no kijowe, nie? Yy, a ja lecę z telefonu, więc yy, nie wygląda to tak fajnie. Hip thrustiki teraz będą grane. Trzy serie. Po piętnaście tutaj robię, czasami szesnaście, zależy. Później robię drugą serię, też wychodzi trzynaście, czternaście i ostatnia seria między dziesięć a dwanaście, jakoś tak, jakoś tak śmiga. Nie będę zakładał tutaj chyba dużo na razie, bo z tego co kojarzę... Ała, kurwa bark. To... Czekaj, ile złożyłem? piętnaście? Z tego co kojarzę, to tutaj mogę czuć trochę ten bark. Może mnie ciągnąć, więc zobaczymy. A może nie, no nie wiem. Sprawdzimy. No jest troszkę gorzej niż myślałem z tym barkiem. Kuźwa, nawet dziesięć kilogramów ciężko mi dźwignąć, żeby założyć. Jak robię to prawą ręką, muszę robić wszystko lewą. No nic, pobawimy się trochę. Muszę, muszę zacząć robić te hip thrusty, bo tak samo jak siady. W przyszłym tygodniu już też musimy. I to za długi czas przerwy, żeby... Zobaczymy, czy to siądzie, czy nie. Trochę bolało, ale nie jest tak źle.
Hey, what up, girl? How you doing? I don't wanna come on too strong or nothing like that, but uh, I've been thinking about you. And I've been wondering. I've been wondering where you lay up. Where you at? So, sure. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool. Send Yeah. I think I'll find your glass slipper, baby, baby, baby.
I lecimy z kolejnym obiadkiem, obiadkiem kolejnym, z kolejnym daniem. Szybko muszę Wam wytłumaczyć, bo gotuje mi się makaron. O co tu chodzi? To będzie taka carbonara w wersji wegetariańskiej, no bo ja nie jem, jedze-, nie jem jedzenia, nie jem mięsa. Muszę uważać na ten makaron. Normalnie makaronik gotuję sobie taki fajny. Osobno gotowałem też fasolkę. Tak troszkę, tylko pięć minut. I ją tutaj wrzuciłem na patelnię, fajnie z sosem sojowym, troszeczkę i z oliwą. To jest takie normalne danie, to nie jest w ogóle jakieś danie proteinowe i tak dalej, bo ja wolę sobie jedno takie zjeść, a później nie jem jakiegoś normalnego, tylko jem właśnie sam twaróg na przykład, dobijam w ten sposób białko. Yy, osobno do tego jeszcze będzie oczywiście, są dwa jajka, jest trochę sosu sojowego, yy, jest oregano, yy, ser cheddar, tutaj chyba trzydzieści gram dałem i dziesięć gram śmietany. I to później wrzucam tutaj, najpierw makaron, później wrzucam te jajka tutaj i na małym ogniu to fajnie wszystko mieszam i to jest w zasadzie gotowe danie i to jest naprawdę pycha, nie? Także ja zaraz kończę sobie to, jeszcze makaronik trochę mi dojdzie i zaraz Wam pokażę efekt końcowy. Zjem sobie to i mówię, zaraz Wam tu gdzieś wrzucę kalorykę, ile to ma. Ale to jest takie zwykłe danie, zwykła carbonara, więc to będzie nawet no, z jajek jedynie białko i z makaronu, więc będzie mało białka, ale ja to jem po prostu, bo mam ochotę, bo, bo coś dobrego. I tak u mnie to też wygląda właśnie, że są też dania takie normalne, żeby jakby się fajnie najeść, żeby zaspokoić tą psychiczną część głodu też, a nie tylko tak, wiadomo, surowo. A później normalnie wlatuje twaróg, na przykład z jakimś jogurcikiem takim fajnym, yy, czasami nawet trochę cukru posypię, to też Wam zaraz jeszcze pokażę i będziemy wcinać. Mamy już efekt końcowy, słuchajcie, powiedzcie mi, że to nie wygląda obłędnie. No przecież moim zdaniem jest mega. Pieprzyk oczywiście, trochę kolory tu są inne, ale mniejsza. No wygląda moim zdaniem sztos, można się tym najeść. Pyszne, bo już próbowałem. Yy, I tu jest fasolka, ale docelowo takie danie powinno być albo ze szparagami, albo z brokułami. Wtedy nawet jeszcze jakieś orzeszki na to, albo pistacje. I to się fajnie komponuje. Ale jest fasolka, też nie jest źle, myślę. I najważniejsze, jak będziecie coś takiego robić na patelni, yy, to najpierw podgrzewacie ten makaron i podgrzewacie fasolkę, czy tam szparagi, czy coś. Najpierw szparagi, najpierw te warzywa, a później dorzucacie makaron. I wlewacie do tego jeszcze wody z makaronu, łyżkę małą. Mieszacie to na w miarę wysokim ogniu, potem ten ogień wyłączacie, trzeba chwilkę odczekać, tak, żeby jak wrzucicie to, to jajko i to wszystko wymieszane z serem, żeby to się nie ścięło od razu. To trzeba bardzo szybko mieszać. I to jest długi proces, to potem trzeba tak mieszać, mieszać, tak z trzy cztery minuty, troszkę podkładać pod ogień, troszkę ściągać z ognia i mieszać, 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 aż, aż będzie coś takiego i to jest mega, nie? No jak ktoś lubi carbonarę, to ze szparagami coś takiego zrobić, to jest Także lecimy jeść. No i jesteśmy z powrotem. Obiadek zjedzony, pyszny był, przepyszny naprawdę. I lecimy w zasadzie z ostatnim posiłkiem, ciężko nazwać posiłkiem, ale taki miszmasz. Mamy tu twaróg, twaróg chudy oczywiście. Do tego są dwa takie ogórciki, nowy wynalazek mojej cudownej dziewczyny znalazła w Dino. Zobaczcie sobie. To ma chyba osiem, osiemnaście gram białka w takim jednym opakowaniu. Praktycznie no, zero tłuszczu. No i węgle jakieś tam, nie? I mega zdrowe to jest, ma też kultury bakterii trochę, więc i to jest bez laktozy, więc jest delikatnie słodkie. Z takim twarogiem, mm, nie mam jeszcze troszkę cukru sobie tu dosypałem, bez problemu. Do tego mam czterysta pięćdziesiąt mililitrów mleka bez laktozy półtora procent, troszkę kawy zbożowej i na koniec wpadnie jeszcze trzydzieści gram odżywki białkowej z wodą. No i to w zasadzie tyle na dzisiaj. I tak się będzie prezentować, tu Wam gdzieś pokażę e, moja kaloryka i makroskładniki dzienne z dzisiaj. Prosto, ja nie jem jakoś nie wiadomo jak wykwintnie, czasami jak mam ochotę sobie coś zrobię, ale generalnie często jem to samo y, całymi dniami. Y, Nie jem zawsze tak jak dzisiaj, że ta carbonara. Dzisiaj sobie akurat tak zjadłem, ale często jem też jakieś kotlety sojowe z burakami, różnie robię, nie? Jak mam ochotę. Czasami kupię sobie pizzę z Lidla, która ma dobry skład i też to jakoś wliczę. Także mm, staram się nie fiksować na razie. Daję radę wszystko wliczyć tak, żeby mi się zgadzało z makroskładnikami, z kaloriami, więc czemu nie? Nie chodzę głodny, białko się zgadza, żaden problem. Także tak w zasadzie wyglądał mój cały dzień, jeśli chodzi o jedzenie i o trening. Bez wielkich kombinacji. Jeśli Wam się spodobał vlog, to oczywiście dajcie łapeczkę w górę. Jeśli dotrwaliście do końca, to szanuję, dziękuję bardzo, że oglądaliście. I myślę, że będę robił więcej tego typu kontentu. Jeśli oczywiście Wam się podoba, możecie, tak jak mówiłem, podrzucać jakieś wskazówki, co Wam się podobało, co wyrzucić, co zostawić. I co? Do zobaczenia, mam nadzieję, następnym razem. Życzę Wam już miłego ciągu.